Cześć! Cześć! Z tej strony Łazikanty. Dzisiaj witamy Was z wąwozu Myśliborskiego. Niedawno nagrywaliśmy tutaj film Myślibórz z innej strony, gdzie wspinaliśmy się na górę Rataj i pokazywaliśmy Wam małe organy myśliborskie. Natomiast dzisiaj będziemy pokonywać ścieżkę dydaktyczną i iść jednocześnie wąwozem myśliborskim, czyli główną atrakcją Myśliborza. Znajdujemy się w tej chwili w Parku Krajobrazowym Chełmy i wchodzimy do rezerwatu przyrody Wąwóz Myśliborski. Powierzchnia rezerwatu to 9,72 hektara powierzchni. Natomiast w obrębie tych 9, prawie 10 hektarów mamy obszar niecałego hektara ochrony ścisłej, gdzie występuje bardzo rzadka i zagrożona wyginięciem paproć. Jeżeli byśmy tam odbili, mamy słoneczną polanę, na której można odpocząć, siąść, zrobić grilla, ognisko.
Zrobić grilla.
Są wiaty i płynie tutaj sobie strumyczek, potok Jawornik, który będzie nam towarzyszył przez całą drogę niemalże, bo właśnie on wyżłobił po części ten wąwóz. Chodźcie z nami. Później będziemy wam opowiadać inne ciekawostki. Przed nami kawał drogi, bo do przejścia mamy 3,5 km.
Fajnie, bo tutaj w cieniu. Dzisiaj jest gorąco, 26 stopni. <laughs>
Ogólnie będziemy poruszać się żółtym szlakiem przez pewien fragment, który biegnie równolegle ze szlakiem tutaj ścieżki dydaktycznej. A jest to ścieżka, szlak wygasłych wulkanów. Żółty szlak. Ogólnie ten wąwóz myśliborski jest bardzo ciekawy pod różnymi względami, nie tylko Pod względami krajobrazowymi, ale również pod względami przyrodniczymi, ale również i pod względami kulturowymi. W obrębie Wąwozu Myśliborskiego było kilka grodów. W samym Myśliborzu chociażby mamy pałac. Natomiast tutaj na jednym z wzgórz są pozostałości grodu ziemnego. Wybraliśmy dzisiaj akurat taki dzień, że nie spodziewamy się zbyt wielu turystów w Wąwozie Myśliborskim. Choć zazwyczaj ten obiekt jest mocno oblegany przez turystów. I tutaj już będziemy wchodzić w teren rezerwatu przyrody. Tak więc wchodzimy w obręb, o którym mówiłem. Można spotkać tutaj chociażby muflony, sarny, dziki, lisy. A my już mieliśmy nawet okazję spotkać jelenie, przemierzając Park Krajobrazowy Chełmy w Leszczynie. I tu już pomału możemy zauważyć, że jesteśmy w wąwozie. A niektóre źródła podają, że właściwie to jest jar, nie wąwóz. A tu mamy już potok Jawornik, który będzie nam towarzyszył przynajmniej do połowy ścieżki dydaktycznej. Idziemy dalej. I kolejną tablicę już mój syn zobaczył, tak?
Tak.
<clears throat> I strumyczek płynie zwolna. Rozsiewa zioła maj. Polana jaskiniowców, ale jednocześnie, jeżeli byśmy poszli tą ścieżką, weszlibyśmy na elfie skałki, z których jest punkt widokowy na okolice. Ale dzisiaj skupiamy się na tym, żeby, jak widzicie, skałka elfów, punkt widokowy.
Jak wrócimy, to może tam pójdziemy.
Jesteśmy na trzecim punkcie, a do przyjścia mamy tutaj dookoła. Mamy 12 plus parking, to 13 punktów. Dzisiaj naszym zamiarem jest właśnie przejść się szlakiem, ścieżką dydaktyczną Wąwóz Myśliborski. I na tym się skupiamy. Chociaż tak jak mówię, jest tu kilka szlaków dookoła. Warto powiedzieć o tym, Że w Jaworniku pływają ryby i przed chwilą właśnie jedną widziałem, pstrąga potokowego prawdopodobnie, i to nawet taki ładny pstrąg. Widziałaś, Ela? Warto powiedzieć o tym, że ściany wąwozu średnio mają 30 metrów wysokości, a w najwyższym punkcie, w najwyższych punktach osiągają nawet 80 metrów wysokości. Oczywiście będą nam towarzyszyć różne formy skalne związane z procesami wulkanicznymi. Wąwóz jest zbudowany z łupków zieleńcowych, które powstały z podwodnych erupcji wulkanicznych, tak zwanych law poduszkowych. Ze względu, że mało jest turystów, mało osób przemierza dzisiaj ten wąwóz, to jest szansa, że może będziemy mieli okazję zobaczyć chociażby muflony, które tutaj występują. A osobiście oprócz zoo nie spotkaliśmy z żoną jeszcze nigdy w naturalnych warunkach muflona. Rezerwat przyrody Wąwóz Myśliborski powstał w 1962 roku, a w 1986 roku została wytyczona ta właśnie ścieżka, po której się w tej chwili poruszamy. Wąwóz ma to do siebie, że nawet w upalne dni potrafi być dosyć spora różnica temperatur między właśnie wąwozem a otwartą powierzchnią.
Tak, tu jesteśmy.
Tak, jesteśmy na punkcie czwartym. Podoba Ci się to, Milenka? Nie podoba Ci się?
Nie.
Czemu? Fajnie tu jest. Patrz, jaka tam skała jest, Milenka.
Tam oglądamy.
Widzisz?
K.
Wielka, prawda? Ładnie wygląda. Tak?
Elf jest na E.
Tak, brawo. Oj, kolejną rybkę widziałem. Tak. W strumyku. Strumyk tętni życiem. I tutaj mamy drogowskaz. Drogowskaz, który mówi nam o tym, że idąc żółtym szlakiem w tym kierunku, dojdziemy do Czartowskiej Skały i do Pomocnego.
I Myślinowa.
I Myślinowa po drodze. W tą stronę Myślibórz, Rozdroże pod Ratajem Jawor, natomiast tu Jakuszowa, Siedemica.
A tu patrz, ścieżka spacerowa widokowa jakaś jest.
No tak, tak.
Na górę, nie? Trzeba było wejść.
Ale my idziemy prosto.
Szymon po przedszkolu jeszcze tyle energii ma, żeby biegać. <laughs>
Tak, był dzisiaj w przedszkolu. A my po przedszkolu, po popołudniu wybraliśmy się jeszcze na wycieczkę. Krótka, rekreacyjny spacer. I ja również po pracy jestem, więc przyda się troszeczkę odetchnąć od zgiełku.
Tak, jesteśmy tu. Dobrze mówisz, Szymon.
Tak, jesteśmy pod maczugą. Skała, którą tutaj widzimy. Tutaj? Tak, tutaj jest maczuga.
Podobne.
Maczuga to skała zbudowana z zieleńców, ostańców denudacyjnych. Powstała na wyniku wietrzenia pierwotnie chemicznego, zachodzącego w warunkach trzeciorzędowego klimatu tropikalnego, a następnie mechanicznego związanego z chłodniejszym okresem czwartorzędowego klimatu. Takie informacje możemy przeczytać. I tu jest ta maczuga, <clears throat> która jest tak jakby oderwana od reszty tej skały. I już wchodzimy w takie miejsca, gdzie już widać ogrom tego wąwozu, jaru, jak zwał, tak zwał. Zbliżamy się do rezerwatu ścisłego, w którym występuje właśnie ta wcześniej omówiona paproć.
O, tutaj jesteśmy.
I tu mamy informację o tym, że to wchodzimy do rezerwatu przyrody w tej chwili.
Super. Tak, w rezerwacie.
O, chodzimy tam na górę.
Rezerwat przyrody Wąwóz Myśliborski.
Chodzimy tam.
Nie.
Dosyć mocno tutaj wichury działały. Pełno drzew powalonych.
Bardzo.
Bardzo,
Ojej.
że tak powiem, wygląda to okropnie.
Dochodzimy już prawie do półmetka. Jesteśmy na siódmym punkcie.
Sylwek.
Jeleni język. Jeleni język. Rzadki gatunek paproci podlegający ochronie zarówno w Polsce, jak i w większości krajów Europy. O, jest tam, Ela. Tam na zboczu właśnie rośnie
Tutaj tak.
ta paproć, która jest właśnie objęta specjalnie dla niej. Ustanowiono tutaj rezerwat przyrody.
Co mała? Co mówisz, Milencia? <laughs> Mam cię.
Nie.
Idziemy wąwozem, ale pięknie to wygląda. Patrz, Ela, jakie skały. Rób zdjęcia, no co ty. Przecudny widok. Skała obrośnięta paprociami. Przecudny wąwóz myśliborski. Warty odwiedzenia, godny odwiedzenia. Polecamy, bo zwłaszcza w tygodniu, gdy nie ma zbyt wielu turystów i można swobodnie wędrować i w spokoju, w ciszy wsłuchać się w szum strumyka, w szum wiatru w koronach drzew. Coś niesamowitego.
A to jesteśmy na skale olbrzyma.
Tak.
Tak.
Tutaj mamy informację, jaki skład chemiczny jest tych skał zieleńcowych. Czyli widzimy, że jest dużo siarki w niej. Tak jak widzicie, lawa budowała skały, z których jest stworzony właśnie, zbudowany wąwóz myśliborski. Pięknie tu jest teraz.
Tak, masz brudną nogę.
Ja zawsze mam brudną nogę, jak chodzę po górach. To jest taki mój znak rozpoznawczy. Jak znajdziecie kogoś z brudną nogą, to ja. <laughs>
Tamtędy.
Różnica wysokości, jaką będziemy mieli do pokonania, to jest 117 metrów w górę i tyle samo na dół. Jesteśmy w rezerwacie przyrody, więc tutaj, ścisłym rezerwacie przyrody, więc tutaj nie wolno zbierać grzybów, nie wolno niszczyć roślinności, nie wolno zbierać czegokolwiek. Należy to zostawić tak, jak jest. Powinniśmy się właśnie w rezerwacie takim poruszać tylko i wyłącznie po ścieżkach, nie schodzić ścieżek, bo schodząc ze ścieżki można zniszczyć Jakieś stanowisko roślin, które są na przykład chronione, rzadkie. Co, Milenka, ty też byś pochodziła po takiej wodzie?
Tak.
Tak. <laughs>
Przyjdzie.
Byśmy chcieli
Zamoczyłem sobie ręce.
spotkać się z wami na przykład w Wąwozie Myśliborskim, z naszymi widzami, których jest coraz więcej. Dziękujemy wam za to, że jesteście. Dziękujemy wam za wszystkie subskrypcje. Oczywiście tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali nasz kanał. Zachęcamy do tego, żebyście zasubskrybowali. Zostawili łapkę pod filmem i pod innymi, łapkę w górę oczywiście, pod filmami.
Łapkę w górę.
Odwiedzajcie też nasze portale społecznościowe. Będziemy nie tylko wędrować po górach, wąwozy, zamki, lasy, grzybobrania, ciekawe historie. To wszystko znajdziecie na naszym kanale. Milenka, zaraz cię puścimy, jak wyjdziemy na górę, dobra? Milenka, ale to musimy wejść na górę. Milenka, uspokój się. No jak widzicie, nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem. Czasem nasza córka daje w kość, tak jak chociażby teraz, chce już iść z nami. Natomiast akurat wybrała ścieżkę, która jest dosyć wąska, porośnięta jeżynami, malinami, różami. Tak więc no tutaj nie za bardzo jest gdzie ją puścić. No musimy się przedrzeć przez to. Przez to, że tutaj szalały, mówię, dosyć silne wiatry, powaliły parę drzew. Parę, kilkadziesiąt, jak nie kilkaset drzew. I ten teren jest dosyć mocno zagracony.
Idziemy teraz tędy.
Tak, teraz idziemy tędy. Poprzegradzany drzewami, chociaż one już zostały uprzątnięte, ale widać pozostałości po tych silnych wiatrach, które tutaj wieją. A zwłaszcza wiatry, które wpadną w taki wąski przesmyk, jakim jest Wąwóz Myśliborski, no to sieją zniszczenie. Doszliśmy do punktu, w którym będziemy zawracać i iść teraz pod górę. Sowia Skała.
Tak, dokładnie tu jesteśmy, Szymon, masz rację.
To jest Sowia Skała. I tak, Szymuś, masz rację. Tak więc wyszliśmy już z rezerwatu przyrody tego ścisłego. W dalszym ciągu jesteśmy w rezerwacie przyrody Wąwóz Myśliborski, ale już nie ścisły.
Tak, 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 tak. I uważaj, już nie, już jest.
Dobrze?
Zostawiamy już za swoimi plecami potok Jawornik. W tej chwili będziemy już się wspinać do góry. Musimy puścić naszą córkę, bo nie dają za wygraną, więc niech sobie troszeczkę pójdzie, zmęczy się, to my będziemy mieli później czas dla siebie.
Daj rączkę.
<laughs> O, wyciągaj, wyciągaj.
Nogi do góry.
Dobra, jest.
Jest! Na wolno.
Jest to najdłuższy wąwóz w krainie wygasłych wulkanów, ale nie jest to jedyny wąwóz, bo oprócz tego wąwozu, z takich znanych, to mamy wąwóz Siedemicki, wąwóz Lipa. Ścieżka jest zadbana, fajna. W niektórych miejscach, jak widzicie, troszeczkę bardziej zarośnięta, ale ogólnie jest utrzymana w bardzo dobrym stanie.
To idziemy tam?
Nie. My idziemy prosto.
O!
Tak, ścieżka spacerowa turystyczna. Wąwóz Myśliborski należy do metamorfiku kaczawskiego i leży w granicach Pogórza Kaczawskiego. Niedaleko stąd mamy górę Rataj, o której już mówiłem, że macie film na naszym kanale również z tego szczytu. Lubimy tutaj wracać, bo oprócz przyjemnej ścieżki można wypocząć na słonecznej polanie. I tak pomalutku wspinamy się coraz wyżej. Tam jest krawędź wąwozu.
<laughs> Idzie rodzeństwo.
Tak.
Trzymają się za rączkę.
Jak widzicie, wędrujemy już około godzinę czasu. Jesteśmy już, że tak powiem, prawie na miejscu. I teraz są takie dłuższe odcinki między punktami.
Tylko dwa numery nam zostały, żeby dojść o tam.
Jesteśmy na wysokości 350 metrów nad poziomem morza i 50 metrów nad dnem Doliny Jawornika. Tak jak mówiłem, to było grodzisko wczesnośredniowieczne Myślibórz, datowane na VII-IX wiek, 150 metrów w kierunku wschodnim, czyli tam na tym wzgórzu. Zobaczymy, czy mój syn wie, gdzie ma iść. Co tam się dzieje w czapkę, Szymon? No, którędy idziemy?
Szymon?
Nie widzę nigdzie znaka.
Znaku. Jesteś pewny, że nie ma nigdzie znaku?
Tak.
A ja widzę znak.
Gdzie?
Na drzewie.
Co?
No, tam jest. Zielony kwadrat, biały w środku.
A ja nie widziałem.
A widzisz teraz, czy nie dalej nie widzisz?
Seven to 2.
Tak?
To nie.
To 2.
7 to 1.
7 to 7.
7?
Tak.
O, kolejna tablica. Zobaczcie.
I dzieci pognały głodne wiedzy do tablicy. Dębowy las. Tak, to przedostatni nasz punkt. I tutaj mamy informację o tym,
Tutaj jesteśmy.
Co?
Tutaj
Dębowy las
że jesteśmy w
jesteśmy.
tak?
dębowym lesie, gdzie okazy są nawet 140-letnie.
Pokaż, gdzie jesteśmy. Chodź, Szymon.
O!
Tu jesteśmy.
Podoba Ci się ten las? A wiesz, że tu niektóre drzewa mają 140 lat? Są bardzo stare. Starsze od naszej całej czwórki razem wziętej.
Jak ten?
No nie, może nie. A może tak, nie wiem, Szymuś, ile mają lat te drzewa, ale są tu okazy bardzo stare. Patrz, tu jest jakiś szałas.
Cała?
Podobny szałas, widzisz? Tu przy drzewie. Spotkaliśmy na górze Górzec.
Go słychać.
Chodź, idziemy zobaczyć, co to za szałas. Ciekawe, kto w środku lasu buduje sobie szałas. Taka ciekawa konstrukcja. No i dochodzimy w tej chwili do ostatniego punktu naszej wycieczki, do widoku, który mamy tutaj na Wzgórza Strzegomskie, na Jawor, na Myślibórz, na pałac, który jest w Myśliborzu. 14, 13 punkt, 12 punkt. Poniżej już jest tylko parking. Więc tutaj przy tych pięknych okolicznościach przyrody Będziemy się z wami już żegnać. Fajna wycieczka na weekendowy wypad, na wypad nawet w ciągu tygodnia po pracy. Krótki spacer. Około godziny 30 minut nam to zajęło, ale tylko ze względu na to, że Milenka zachciała wędrować z nami. Szymuś, obróć się do nas. Halo.
Chodź tu, Milenka, na chwilkę, bo cała mokra już.
Jeszcze raz dziękujemy, że jesteście z nami, że jest was coraz więcej. Dziękujemy za każdą subskrypcję i zachęcamy tych, co jeszcze nas nie subskrybują, do tego, żebyście nas zasubskrybowali. Zostawili łapkę w górę pod naszymi filmami. Wtedy będziemy wiedzieć, że podobają wam się nasze filmy, że chcecie więcej od nas <laughs> przygód. No cóż, na tą chwilę mówimy wam do zobaczenia na szlaku.
Do zobaczenia na szlaku.
Pa, pa.
Cześć!
Cześć, do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!
Pa. Pa.